Ale jak wysoko poleciała, człowieku.
Co za dziwny efekt był?
No mówię ci, że zmienili, kurde, efekty.
Przecież to crackling jest złoty.
To już nie są stare Fantasy Crackling, także niestety, no.
Masz zapalanie?
Powiem tak, kiedyś te rakiety wymiatały. Fantasy Crackling Thunder od Pyro Moravii. Kiedyś te rakiety naprawdę robiły wow, mega długi efekt cracklingu. Mega, możecie obejrzeć na moim kanale film. Tutaj jest już nowa wersja tych rakiet, no i niestety totalna porażka, nie bójmy się tego powiedzieć. Dalej fajny pisk, ale tylko to efekt po prostu, no nie wiem, może minimalnie większy od rakiet Jasper, które testowałem. Poza tym troszeczkę większy huk. A tak, no to nic fajnego. Ich cena za 3 sztuki 50 zł, także kompletnie nie polecam tych rakiet. W zasadzie już szkoda więcej strzępić ryja. Po prostu były te rakiety piękne, a Pyro Moravia zrobiła po prostu z nich syf i tyle. I to po prostu trzeba powiedzieć. Nic więcej nie mam do dodania. Ja bym więcej tych rakietek nie zakupił. Najlepiej o nich zapomnieć. Zapamiętajmy je jako piękne, tak jak były kiedyś. Teraz niestety to jest porażka. Także dzięki za oglądanie, komentujcie, lajkujcie i na razie. Jeśli ktoś by pytał o pozostałe dwie rakiety z tego zestawu, które nam zostały, to poszły na śmietnik.